Na naszych ziemiach wśród ludności krążyło również wiele opowiadań o duchach i różnych zjawach. W wierzeniach regionalnych duch to człowiek, który pokutuje na ziemi i żąda od swoich bliskich ofiary, która pomoże mu dostać się do nieba. Według relacji z Żochowa czy Borowej duchy wyglądały jak zmarli przed śmiercią. Nawiedzali oni swoich bliskich, trzaskając oknami, drzwiami oraz rzucając obrazy. Na Podolu krążyła historia o duchu gospodarza, który tuż po swojej śmierci przychodził do domu i rżnął sieczkę dla krów. Zaniepokojona żona, widząca ducha swojego męża wykonującego codzienne czynności, udała się do księdza, by dać na mszę. Poświęciła ona również dom i od tego czasu mąż już przestał ją nawiedzać. W Przecławiu mówiono, że ducha łatwo można rozpoznać, ponieważ nie idzie naprzód, tylko się cofa. Gdy spotkało się ducha, należało powiedzieć: wszelki duch Pana Boga chwali, a jeżeli odpowiedział i jo chwalę, to znaczyło, że był to dobry duch. Jeżeli nie odpowiedział nic, oznaczało to złego ducha, a wtedy szybko trzeba było zmówić Anioł Pański. Ciekawa relacja pochodzi również z Wadowic Dolnych, gdzie w jednym z domów manifestacja ducha była tak silna, że domownicy potrzebowali pomocy. Dom ten podobno był tak nawiedzony, że zawieszone na ścianie skrzypce same zaczynały grać. Nie obyło się bez egzorcyzmu. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, już dwudziestego drugiego października w Pałacyku Oborskich odbędzie się wydarzenie Gusła i Dziady w dawnej Galicji, gdzie usłyszycie wiele takich historii. Zapraszam dwudziestego drugiego października na godzinę osiemnastą do Muzeum Regionalnego Pałacyk Oborskich w Mielcu.